Kolejny film o sprężarce nagrywamy. Nagrywam. Słuchajcie, doszedłem, że ona jednak działa, tylko musiałem szybko złącze włączyć. W poprzednim filmie nie miałem nic do włączenia, tu włączyłem pistolet, sobie pożyczyłem. I zobaczcie, wiecie co, na początku gdzieś mi tutaj powietrze leci, dmucha mi tu z czegoś, jakieś może to jest jakiś zaworek albo coś. I jak trochę napompuję, to wtedy tu ciśnie i zaczyna, zobaczcie. Na początku wygląda, jakby nie chciał pompować, a za chwilę zaczyna, tu przestaje mi lecieć bokiem i zaczyna pompować. Zaraz zobaczymy, czy tym razem się tak samo uda. Przed chwilą miałem już to zrobione.
Dobra, słuchajcie, wyłączyłem, bo nie wiem, czy czegoś tu nie nagrzebałem, bo tu kręciłem tym główienkiem i nie wiem, co tu się ustawia. Czy się w ogóle coś ustawia i gdzieś jakiś wskaźnik. Nie wiem, czy ja tu nie przestawiłem, czy... A, tu jest, aha. Aha, tu. A teraz nie wiem, jak to jest ustawione. To jest ustawione na 6? 9? Niemożliwe. Tu to może być gdzieś na 6. 6 atmosfer, tak? 5 miał być, nie? 5. Gdzie tu będzie 5? Dobra, słuchajcie. Napompowało. Trzyma trochę ciśnienie. Tu na pistolecie. Oj, coś nie tak jest. Tu. To co? To jest. A szybko złącze jest chyba walnięte, wiecie? I co? Nie ma powietrza na tym, na zbiorniku, ale tu pokazuje, że jest. Coś jest nie tak. Czekajcie, muszę wyczepić to. Oj, coś dziwnego jest. O co tu chodzi? Na zegarze jest ciśnienie, a na pistolecie nie ma powietrza? Szybko złączył? Czy tu coś nagrzebałem? A! Wiecie co? Tu coś nagrzebałem. <laughs> Tak, nie? Nie wiem, co tu nagrzebałem.
A tu, a! Już wiem, co to jest. To jest ile, z jakim ciśnieniem trzeba sobie podmuchać, tak? <laughs> Czekajcie, bo się zgubiłem. Tu w lewo to będzie zamknięte pewnie, tak? Tak. Troszeczkę czekać, tak, teraz tak troszeczkę w prawo. Nie? W prawo całkiem. Cała pyda. Ładnie. A, szybko złączę też jest luźne troszkę. Ale działa. Bajera. To nie będzie tak źle. Czyli nie sprzedajemy sprężarki, przyda się. Koniec filma, jest Sylwester. Idziemy pić.